Tu na ekranie macie właśnie osobę, która wygrała doładowanie i będzie mogła sobie kupić swój karnet. Tylko daj jakiś proszę mail w opisie kanału bądź nick z Discorda, żeby mógł się z tobą skontaktować i wręczyć nagrodę. A ty, drogi widzu, jeżeli też chcesz wygrywać takie nagrody, to zostań subskrybentem, bo tylko dla subskrybentów takie nagrody mogą pójść. Dziś otworzymy sobie bardzo dużo stardropów, także oglądajcie do końca, bo na końcu będzie jeszcze opening dodatkowych stu stardropów z nagrody. Już tylko dziewięć pucharków dzieli mnie od zdobycia dwudziestej klasy postaci na mojej ulubionej legendzie, która będzie teraz moją main postacią. Tak zdecydowałem, a więc zobaczmy, czy uda się w tej grze zdobyć od razu dwudziestą klasę. Bardzo bym chciał. Żeby to zrobić, muszę zdobyć co najmniej dziewięć pucharków. Żeby to zrobić, najlepiej by było, żebym wygrał, tak szczerze mówiąc. I mam do tego predyspozycję, bo mm, słuchajcie, troszkę sobie pograłem, bo teraz farmię praktycznie kilka godzin już, żeby sobie wbić do tej dziewiętnastej klasy. No bo była tutaj klasa jedenasta, jak zaczynałem farmić tak naprawdę od ostatniego razu. No i co? Oprócz tego mam dwa gadżety, dwa gadżety, nie, trzy gadżety, przepraszam, no w sensie jeden gadżet, ale trzy użycia. I ten gadżet jest mega dobry, bo pozwala mi przeskakiwać przez przeszkodę. No i co? Teraz zagramy sobie bezpiecznie, no bo chciałbym tą dwudziestą klasę wbić. Oczywiście mógłbym teraz wjechać i wygrać, no i pewnie to by było mądrzejsze, żeby zdobyć troszkę kryształków, ale no ja tutaj wolę bezpiecznie zagrać, więc poczekamy, aż będzie, nie wiem, będzie jeszcze troszkę, jeszcze tam się rozkręci, jeszcze jedna osoba zginie powiedzmy, chociaż widzę, że tam jest gaz, który raczej będzie na mnie polować w tym momencie, ale widzę, że nie tylko, nie no, na mnie poluje, totalnie na mnie poluje. A widzicie, i to jest dobre właśnie, że mam ten gadżet, nie? <laughs> Gościu ma takiego, oj, nie wie co się stało. Dobra, no muszę z nim powalczyć. Oj, czy uda mi się to wygrać? Kurde, nie! Ajajaj, no. Edgar niestety to był nie gaz, tak? No z drugiej strony sześć pucharków, więc będziemy musieli zagrać jeszcze jedną gierkę. Brakło jednego, zobaczcie, zwycięska passa była, więc tak naprawdę brakło jednego. Mogłem poczekać, no ale już tak naprawdę nie było na co, nie było na co. No chciałem bardziej mm, defensywnie zagrać, to teraz zagramy bardziej agresywnie i postaramy się pójść od razu. I pamiętajcie widzowie, żeby poczekać, zostawić łapkę w górę, bo na pewno dzisiaj będziemy otwierać bardzo dużo, słuchajcie, e, star dropów. No na bank. Ja sobie tutaj nie wychodziłem praktycznie z gierki od czasu, kiedy to tutaj to wszystko się zaczęło, e, więc czeka na mnie pewnie dużo star dropów po gierce. Oprócz tego czeka na nas odebranie karnetu już do końca, więc za chwilę zobaczymy. No tylko tym razem trzeba zdobyć przynajmniej jeden pucharek. Żeby zdobyć przynajmniej jeden pucharek, z tego co wiem, muszę umrzeć co najmniej jako szósty, czy jako czwarty, coś takiego od końca, więc um, no zobaczymy. Na razie dziewięciu zadymiarzy żyje, więc jeżeli teraz przegram, to będę na minusie, czego bym bardzo, bardzo nie chciał. Oj, tam gościu smutny. Co się stało? Co tam się dzieje? Co tam się dzieje? Dobra, no trzeba tutaj dojechać. Pięknie. Pięciu zadymiarzy zostało.
No i czterech zadymiarzy zostało. Zostało trzech zadymiarzy, myślę, że już dostanę to. Ale postaramy się oczywiście to wygrać, no bo mamy ku temu całkiem fajne możliwości. Dobra. No właśnie. Cyk. Szkoda, że niestety w tej krainie cieni nie mogę używać gadżetów. To już zauważyłem, ale dobrze. Mamy w takim razie dwudziestą klasę postaci. I jeżeli mam wbić na jakiejś postaci, na jakimś zadymiarzu dwudziestą czy trzydziestą piątą rangę, no to właśnie chciałbym, żeby to był ten zadymiarz, bo naprawdę go bardzo polubiłem. A teraz przechodzimy do tego, co najprzyjemniejsze. Także Czaro, pozwól, że wyciszę cię na chwilę. Otwieramy star dropiki, no i zobaczymy. Na razie jest rzadki, więc lecimy. Ja podejrzewam, że tych star dropów troszkę tutaj będzie. Nie jest napisane ile, ale będzie ich na pewno dużo. Także kolejne, uwaga, lecimy. Monety i cyk, epicki. Dobra, pierwszy epik. Czy będzie tutaj coś więcej? Nie, epik, ale słuchajcie, z epika mamy, o, <laughs> emotkę do Edgara, no dobra. E, w takim razie lecimy. Bardzo rzadki, czy z bardzo rzadkiego coś może polecić? W ogóle chyba nic takiego tak naprawdę. No i dobra, to tyle, jeśli chodzi o te zwykłe. Zobaczcie, prawie osiem tysięcy pucharków już nazbierane. Także tak naprawdę, wow, dobra, zaraz byśmy mogli dostać dodatkowe kredyty, ale zbierzmy sobie punkty mocy do dowolnego zadymiarza i zbierzmy sobie Stardropik. Czy będzie jakiś tutaj upgrade? No niestety, bardzo rzadki tylko i wyłącznie, ale proszę bardzo, Cordelius. Jeżeli chodzi o postacie, no to to jest teraz zdecydowanie moja ulubiona, więc dzisiaj wymaksujemy sobie ją, wykupimy sobie do niej hiperdoładowanie, taki mam plan, ale zanim to oczywiście spróbujemy może polecić z jakichś jeszcze star dropików, więc proszę bardzo, punkty mocy do dowolnego zadymiarza. No już Cordelius jest tutaj u mnie na maksa, ale jak widzicie, pokażę wam, tutaj jest wyposażenie w ten sposób, tutaj mogę drugie wyposażenie sobie kupić, co zaraz sobie możemy zrobić. Gwiezdna moc, no i to tutaj się przyda. Hiperdoładowanie, widzowie, to kosztuje tutaj pięć tysięcy i Cordelius spowalnia swoje cele, wysyłając je do krainy cieni. Fajne hiperdoładowanie, myślę, że chciałbym je mieć, więc kupimy sobie je, jeżeli nic nie dropniemy, a no to wiadomo jak to jest. Ale przejdźmy teraz do sklepu, bo tutaj właśnie w sklepie czeka na mnie pięć dodatkowych star dropów zupełnie za darmo, no i ja tutaj mam nadzieję, że te pięć star dropów coś tutaj nam da. Cyk, lecimy. Kolejny star dropik, no tutaj to poszło w miarę szybko, niestety żadnego upgrade'u nie ma. Zaraz sobie zobaczymy, jak wygląda ten status tych star dropów, które upgrade'ują się na legendarne. Zaraz o tym zobaczymy. Dobra, cyk, podwajacz P D, no tutaj słabo. O, w końcu, w końcu jakiś fiolet, w końcu jakiś fiolet, a z fioleta mamy Jackie. Dobra, lecimy dalej, czy będzie jakiś upgrade? Nie, tutaj totalnie bez upgrade'u. No i to tyle, jeśli chodzi o sklep. Podwajacze P D oczywiście weźmiemy sobie. A i w ogóle właśnie, macie teraz nagranie. Ostatnio udało mi się pomiędzy odcinkami dropnąć skina do Colta. Także tak, mam teraz skina do Colta. Odbieramy sobie monetki za darmo, czy coś jeszcze na mnie tutaj czeka? Nie, a czy mamy do kupienia może jakiś tutaj hyper power do... No niestety nie, do Cordeliusa nic nie ma. No ale, ale, słuchajcie, karnecik, karnecik, no właśnie, a z karnetu, proszę bardzo. Przebranie, czyli mamy od razu nowego skina I jest to błękitna tancerka Shelly. Proszę bardzo, z karnetu plus odblokowane. Dodatkowo błyskotki, dodatkowo końsy, które będą pewnie podwójnie. O proszę, pod końcami jeszcze coś się kryło. Przebranie z karnetu plus, kolejne. I kolejne przebranie do Shelly. Pomarańczowa tancerka Shelly. No, będziemy mieć troszkę tych skinów do Shelly po tym, po tym karnecie. Proszę bardzo, tutaj kredyty i pan P! Pan P odblokowany. Dzisiaj jest dzień odblokowania. Zobaczcie, i mamy kolejnego mitycznego zadymiarza, mistrz kontroli. Pan P nie ma głowy do prowadzenia hotelu. Zawsze wydziera się na pracowników, aby pracowali szybciej. Jego, jakby zrozumieli jego bełkot. No dobra, słuchajcie, no to będziemy mieć kolejnego zadymiarza, którego będzie trzeba e, oczywiście ulepszyć do klasy dziesiątej, więc będziemy mogli sobie to zrobić. Nie wiem, na przykład z Yoshim znowu coś takiego. No i odblokujemy kolejnego zadymiarza. E, Stu, Griff czy Grom? No i kurczę, nie wiem wam co wybrać. Ten Griff jest zadymiarzem, którego często widziałem i troszkę mnie wkurzał, więc to może teraz ja będę tym wkurzającym. Dajcie znać, czy to jest, czy to jest dobry deal, żeby to zrobić, ale my sobie zrobimy. Proszę bardzo, epicki zadymiarz Griff. No i co? Tutaj jeszcze kredyciki, tutaj jeszcze monety, także już się do Griffa tutaj naliczają. Czy coś jeszcze tutaj nie odebrałem? Wszystko chyba zostało odebrane oprócz star dropów. No ale tak, kolejne przebranie. Zobaczcie, z karnetu plus. No do tej Shelly to będziemy mieć tyle skinów naprawdę. Tancerka Shelly, nowe przebranie, fajnie. No i ikona graczy przy okazji. I co? Tytuł jeszcze z karnetu plus. Ten tytuł może być teraz wyświetlanie wieczna. Proszę bardzo. No ale teraz przejdźmy do tego, co najfajniejsze. Za czterdziesty siódmy level mamy Star Dropika, który jest taki standardowy i raczej nic z niego tutaj nie mamy. Ale tutaj już widzicie na dole, że mamy legendarny Star Drop. No i ja mam nadzieję, że to będzie dzień, w którym po prostu poleci mi kolejna legenda. Trzymajcie za mnie kciuki, trzymajcie łapki w górę, subskrybujcie, a ja otwieram kolejny legendarny już Star Drop. trzy, dwa, jeden i proszę, proszę, jest! Co to tutaj mamy, co my tutaj mamy? I jest nowe przebranie, no Viking Bull. Szkoda, że nie nowy zadymiarz, ale dobra, do Bulla jak najbardziej skin przyjmę. Chociaż fajnie by było do Cordeliusa teraz dropnąć, no nie powiem, że nie. No ale dobra, teraz e, za każde tysiąc sześćset P D w ramach karnetu zadymiarskiego będziemy dostawać losowy star drop. Więc proszę bardzo, jaki ten losowy star drop będzie? No będzie bardzo rzadki, więc raczej bez tutaj szału. No i to tyle. Dobra, wszystko zostało odebrane, cały karnet został zrobiony. Jestem z siebie dumny troszkę. Teraz e, zbieramy P D, no przede wszystkim do star dropów, no bo nic więcej tutaj nie zostało. Misje, jeśli chodzi o misje, to wiadomo, misje to się robią tak przy okazji, ale jeżeli sobie wejdziemy w Cordeliusa, no to będziemy teraz musieli zrobić to, o czym mówiłem wam, no bo mówiłem wam, że kupimy sobie hiperdoładowanie, że chciałbym, żeby ten Cordelius był moją main postacią, no to potrzebuję stare mocy, stare mocy hiperdoładowania, już sam nie wiem co mówię. Dobra, kupujemy za pięć tysięcy, bardzo drogo, nie sądziłem, że kiedyś tyle wydam na jakieś doładowanie, ale proszę bardzo, całkowita ciemność, wzmocnienia podczas hiperdoładowania. Cordelius spowalnia swoje cele, wysyłając je do krainy cieni, prędkość plus dwadzieścia cztery, obrażenia plus dwadzieścia pięć i tarcza plus pięć. Jak najbardziej. Możemy też kupić kolejne wyposażenie za tysiąc, skoro już powiedziałem, że maksujemy tą postać. Zwiększa zadawane obrażenia o piętnaście procent, gdy liczba punktów zadymiarza spadnie poniżej pięćdziesiąt procent. To jest dobre. To jest dobre. Większa liczba użyć gadżetu to też jest spoko, ale wydaje mi się, że trzy te skoki są wystarczające. Odkryć przeciwników na dwie sekundy po zadaniu im obrażeń. To też jest spoko, ale wydaje mi się, że przyda nam się najbardziej to, bo w takich sytuacjach, gdy już mamy mało H P, to takie piętnaście procent obrażeń więcej może naprawdę dużo zaważyć. Także proszę bardzo, kupujemy. No i w tym momencie Cordelius jest postacią, która jest u mnie najbardziej, najbardziej wymaksowana. No, także widzowie, to będzie postać, na której chciałbym kiedyś wbić trzydziestą piątą rangę. Mam nadzieję, że mi się to uda. Na razie najwyższą klasę mam tutaj na Leonie, ale myślę, że zaraz to się szybko zmieni. Oczywiście będziemy sobie też w międzyczasie tutaj lecieć, no bo oczywiście zobaczcie, ile ja już tutaj wbiłem. Prawie tysiąc puchar, tysiąc pięćset pucharków praktycznie na samym Cordeliusie. Chciałbym ten tytuł gracza zdobyć, ale dwadzieścia cztery tysiące osiemset pucharków na jednej postaci. O kurczę, no to jest potężne, to jest potężne. Jeśli chodzi o tryb rankingowy, to jak widzicie cztery tysiące trzysta, więc już niedługo mam nadzieję, że diament będzie. Także może co, spróbujmy zagrać sobie Cordeliusem na trybie rankingowym i zobaczymy, czy to ma sens. Czy to ma sens. trzy na trzy, knockout, no dobrze, zagrajmy sobie Cordeliusem w sumie. Proszę bardzo, cyk i lecimy. Tryb rankingowy jest mega ciężki, tutaj grają rzeczywiście takie same naprawdę koty, jeśli chodzi o grę. No ale postaram się jakoś wykorzystać tę przewagę. Co tam jedziesz? O kurczę, dobra. Chyba, chyba wygląda na to, że całkiem git nam zaczyna się gierka. Dobra, padłem, ale wydaje mi się, że moja drużyna powinna sobie poradzić, prawda? Prawda, dobrze, najważniejsze, żebyśmy wygrali. <laughs> No może się jakoś dużo nie przesłużyłem, ale myślę, że zmyliłem przeciwnika, tak? Na pewno zmyliłem przeciwnika, uciekając z miejsca afery. O kurde, ajajaj, Dynamike tam nas pokarał. No trzeba przyznać, że dostaliśmy troszkę w pierdziel od Dynamike'a. Dobra, Dynamike leży. No i co? O kurde, o kurde, co to było? No dobra, to został rok. Czy on sobie poradzi? No troszkę jest ganianego wokół tego płotu. <laughs> I nie mogą nic zrobić, ale no dobra. Coś się zaczyna dziać. Strefa. O no niestety, nie tym razem. Dobra, no to mamy teraz motywację, a raczej no nie mamy wyjścia, tylko musimy to wygrać jakoś, no bo już będzie przypałowo, jeżeli tego nie wygramy. Ja zrobię może tak, że po prostu doskoczę. Dobra, Dynamike leży. Na szczęście. Ej, czemu nie zadziałało to? Czemu mój super atak nie zadziałał? Czy to był unik jakiś? Dobra, dojedźcie ją, proszę, proszę, dojedźcie ją. Dobra, jest, koniec! Udało się wygrać. Piękna sprawa, piękna sprawa. Ile ja punkcików za to dostanę? dwadzieścia cztery, no także do diamentu jeszcze troszkę będzie trzeba zdecydowanie poekspić, ale widzę, że zdobyłem poziom mistrzowski chyba, jeśli chodzi tutaj o kolejne, no właśnie, więc tutaj mamy do odebrania sto kredytów. No dobrze, widzowie, bardzo ładnie nam tutaj idzie. Oprócz tego, widzowie, w dniu, kiedy to nagrywam, zrobiłem też live'a, na którym otwierałem sto star dropów z eventu, tak, no bo każdy dostał sto star dropów z eventu i to jest live. Live możecie sobie obejrzeć, cały czas jest dostępny na moim kanale w zakładce live, ale z takich tutaj Ciekawszych rzeczy było naprawdę słabo, było naprawdę słabo. Mieliśmy tutaj mityczny i chyba w tym momencie dropie, no właśnie, w tym momencie, kiedy to widzicie na ekranie, dropie, jak widzicie, gadżet, więc gadżet do Leona to jest coś, to dropnąłem, a jeśli chodzi o resztę, to oczywiście, jeżeli nie chcecie, żebym wam zaspoilerował, to obejrzcie sobie całego live'a w tym momencie, a jeżeli chcecie wiedzieć, to tak, był tutaj legendarny jeszcze i z tego legendarnego, zaraz zobaczycie sami, co poleciało, jest tutaj skin do Franka. Oprócz tego, z tego co pamiętam, legendarnych było jeszcze, no kilka, ale bardzo niewiele. O, jest tutaj, chyba, czekajcie, to jest dobry moment, w którym to przewinę. Dokładnie tak. Jest tutaj skin do Nity, także skin do Nity też poleciał. No i był jeszcze jeden skin, z tego co pamiętam, na pewno minimum. I zaraz wam postaram się znaleźć. I był to chyba skin do Bibi, tak. Tak poza tym nic nadzwyczajnego nie poleciało, ale jeżeli chcecie, oczywiście możecie całego live'a sobie obejrzeć i myślę, że takich live'ów e, będę robił więcej i będę też gra-, z wami grał. Także subskrybujcie, żeby być na bieżąco z dzwoneczkiem, żeby wam przychodziły powiadomienia o takich właśnie live'ach.